No, trzeba, trzeba korzystać z tego, że z pieskami na spacer można wychodzić. No chyba że do sklepu, no to też można, ale chodźcie no tutaj, chodź Felusia. Chodź no tutaj, powiedz no jak jest dobrze na spacerze, nie? To jest, powiedz tak, to jest tylko i wyłącznie spacer, żeby żadne służby mandatu tu Feli nie dały. No Wacek to jest w ogóle nie, nie zainteresowany żadnymi służbami chyba. Chociaż nie, biegnie Wacenty, także, także jest to spacer z pieskami. O! Chodźcie wy tutaj, wy. Ale zadowolone. Także o. No las jeszcze się nie budzi do życia. Powolutku to wszystko. No ale, ale można wyjść. Yy, nikogo nie spotkaliśmy po drodze. Yy, także cisza, spokój. Yy, wszyscy zostali w domach. No widocznie na, na, na wsi psy biegają po podwórkach albo na łańcuchach. Nie, chyba nie, zresztą to tak tylko. No ale ja ze swoimi tutaj na spacer wyjść mogę. No i z tego korzystam oczywiście. O, może zmienię. No to... O, także, także jak już korzystając z tego, że jestem na dworzu, to powiem kilka słów, bo, bo dzisiaj w internecie wyczytałem, że targowisko w Szydłowcu zamknięte i, i ludzie się domagają, żeby, żeby otworzyć, no bo, no bo przecież jedzenie, jedzenie można by przecież sprzedawać, kupować jakieś tam swojskie, czy jakoś tam prosto od rolnika jakieś mięso, czy pomidorki, czy tego, no a tu zamknięte. No i, no i rozmawiam z kolegą, śmiejemy się, a on mi mówi, a z czego ty się śmiejesz, a u ciebie w Skarżysku to myślisz, że jest inaczej? No i kurde, patrzę w internet, no i rzeczywiście, no targowisko miejskie w Skarżysku także zamknięte. No i, że tak powiem, nieładnie chuj mnie szczelił, bo, bo przecież w tej chwili, i co by na to nie patrzeć, no przejrzałem ten, tego internetu troszkę, gdzieś tam, że Sanepid wystosował pismo do prezydenta Skarżyska, no i prezydent zamknął. Nie wiem, czy w Szydłowcu było tak samo, że Sanepid do burmistrza wystosował pismo, czy burmistrz sam z siebie, no tego to akurat nie wiem. No ale w Skarżysku jest tych stron internetowych troszkę więcej, przynajmniej są mi znane. No i, no i wyczytałem tak. No i to no jest to po prostu skandal, żeby zabraniać rolnikom sprzedawania własnych produktów. No naprawdę, jeśli ktoś w tej chwili gdzieś tam miał swoje rzeczy, czy swoje jabłka, czy, czy inne produkty rolne, to one nie będą czekać, aż koronawirus sobie pójdzie, tylko one się zepsują i po prostu nikt, nikt z tego nie skorzysta. Ani rolnik nie zarobi, ani ja na przykład nie zjem świeżego polskiego jabłka, bo nie będę mógł kupić.
I co lepsze, jaka tu jest w ogóle logika w tym wszystkim, ponieważ ja już będę mówił o Skarżysku, bo, bo nie chcę, nie chcę o Szydłowcu, no ja jestem ze Skarżyska, więc o, o swoim mieście będę mówił. Logiki tutaj nie ma żadnej, bo przecież targowisko miejskie, no to tam jest hala mięsna, która przecież niczym się nie różni na przykład od hali Kauflandu czy Lidla w Skarżysku. No po prostu jest to tak samo, no wchodzi, wchodzi się, kupuje i wychodzi. Więc nie ma tutaj ani mniejszego zagrożenia koronawirusem, ani większego. No jest dokładnie takie same, zresztą ci sami ludzie. Podejrzewam, że chodzą, chodzą do Kauflandu i czy tam, czy na targowisko. Także, także jeśli ktoś ma być zarażony, czy gdzieś tam rozsiewać, to tak, do, do, dokładnie takie same szanse są tu i tutaj na przykład, nie? Czy tam w Lidlu, czy w Biedronce, no nie chcę się tylko jednego czepiać, żeby nie było. Także no jest to decyzja naprawdę skandaliczna i w ogóle to jest decyzja haniebna, że, że skarżyszczanin może iść i dać zarobić niemieckiemu Kauflandowi, czy niemieckiemu Lidlowi. Nie wiem, Biedronka portugalska chyba, czy hiszpańska w tej chwili, Carrefour to chyba francuski. No, no nie wiem, no jest tam jakaś sieć też, no pewnie jest kilka też sklepów polskich otwarte, no ale te, które kumulują w tej chwili największe obroty w Skarżysku, są te, które wymieniłem, także, także jest to hańba, że, że w Polsce, w polskim mieście dorabiać się mogą w tej chwili zagraniczne koncerny, a polski rolnik nie może przyjechać na targowisko i sprzedać swojego produktu, które, które wyprodukował naprawdę raz, że w niewielkich ilościach pewnie, bo to nie są przecież jakieś hurtowe ilości, ale jest to podstawa do tego, że może na przykład jakiś tam następny tydzień przeżyć, czy następny miesiąc, no bo jeśli się z tego utrzymuje, to nie jest tak jak wielkie koncerny, które i tak są pewnie pozwalniane latami z podatków, a, a jak im się kończą zwolnienia z podatków, to zmieniają szyld i jadą dalej na następnych ulgach. Tylko ten rolnik no, żyje z dnia na dzień albo z miesiąca na miesiąc maksymalnie i zabronić mu w ogóle sprzedawać własnych płodów rolnych, no to tak jak mówię, no mogę się tylko powtórzyć, jest to skandal po prostu, żeby w polskim mieście tak było. No ja nie wiem, ja nie wiem, czym to było, czy to Sanepid w ogóle przemyślał, że ten, no bo ja rozumiem, no jest zagrożenie koronawirusem, więc zamykamy wszystko, tak? Zamykamy targowisko, występujemy do prezydenta miasta, że trzeba zamknąć wielkopowierzchniowe sklepy powyżej, no nie wiem, powiedzmy powyżej dwustu metrów kwadratowych, bo tam się zbyt dużo ludzi kumuluje naraz i, i, i w ogóle w ciągu dnia. No nie wiem, zamykamy targowisko, wtedy zamykamy Manhattan, no, no jest to i, i okej, no i wtedy rozumiem, każdy ma równe szanse. Natomiast nie, no tutaj gdzie? Niemiec zarobi, Hiszpan zarobi, Francuz zarobi, a polskiego rolnika upierdolić po prostu, już tak brzydko mówiąc. I no i co? No, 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 no normalnie ja po prostu jako obywatel tego kraju, obywatel tego miasta to żądam, że e, żeby jeszcze raz przemyśleć tą decyzję i w ogóle nie przemyśleć, tylko otworzyć targowisko miejskie, bo nie żądam, żeby zamykać tych wielkich sklepów, bo, bo to wiadomo, że w tej chwili jest niemożliwe, bo ludzie gdzieś te zakupy rob- muszą robić, ale, ale żądam, żeby targowisko miejskie było dla polskich rolników otwarte i żeby oni mogli tam sprzedawać i żeby po prostu mogli żyć, bo to nie jest łatwy kawałek chleba, e, gdzieś tam e, uprawa czegokolwiek, czy hodowla. E, także no, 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 no cóż, no, no tak jest, no, no nie wiem, czy jeszcze mamy czekać, na co mamy czekać, czy nie wiem, może M P ki w Skarżysku się pojawią, jak za okupacji, na przykład Nur für Deutsche, czy tego, no bo jak tylko Niemiec ma zarabiać, to może tylko Niemiec może jeździć na przykład, albo z przodu, no nie, a z tyłu tam gdzieś Polak skulony tam tego, no i albo, albo na zewnątrz gdzieś tam, nie wiem, jak ktoś oglądał, no za okupacji nieraz się na zewnątrz tam trzymali i jeździli, także, także no ja nie wiem, no po prostu o co my żeśmy walczyli, właściwie, właściwie nasi przodkowie, no to nie wiem, no jeśli walczyli o to, żeby teraz Niemiec mógł zarabiać, a Polaka żeby upierdolić, to po co była ta walka? Po co składać te wszystkie wieńce gdzieś tam tym obrońcom ojczyzny cały rok, a później podejmować bzdurne decyzje, no. No nie wiem, no w tym sanepidzie no to powinny siedzieć jednak wykształcone i mądre osoby i powinny wszystkich równo traktować. No nie wiem, no w magistracie też raczej myślę, że jak przychodzi, przychodzi durna decyzja, no to można by poprosić o uzasadnienie na przykład, nie? Na przykład, a czym się różni na przykład sprzedaż ziemniaków na targowisku od sprzedaży ziemniaków w wielkopowierzchniowym zagranicznym molochu? No ale chyba nikt nie wpadł tam na taki pomysł, żeby, żeby ktoś, żeby sanepid na przykład uzasadnił swoją decyzję, tylko po prostu, a, a zamykamy, bo jeszcze coś się stanie, później będzie na nas, nie? A, a my nie chcemy za nic odpowiadać, także, także yy, jeszcze raz mówię, yy, yy, jako mieszkaniec miasta w ogóle i mieszkaniec tego kraju, że wszystkie targowiska yy, powinny być po, pootwierane, przynajmniej jeśli chodzi o sprzedaż płodów rolnych wyprodukowanych yy, yy, własnymi rękami przez rolnika. Takie, nie można tego ograniczać, jest to, jest to po prostu hańbiąca decyzja i ja myślę, że od najbliższego wtorku się to zmieni, bo, bo, no, no bo po prostu ja nie widzę inaczej, także, także cóż, ja idę dalej i o, proszę bardzo, pieski sobie biegną. Korzystam z tego, że można, także jaśnie panujący nam premier powiedział, że z pieskami wychodzić można i można też do sklepu jeździć. Nie powiedział, że do najbliższego, także też można sobie na rower wsiąść i jechać do sklepu na przykład sześćdziesiąt kilometrów od miejsca zamieszkania, bo tam jest może taniej, także, e, także cóż, no, kto musi, siedzi w domu, e, a kto musi z psami wychodzić, to wychodzi e, na spacer, no i oczywiście e, no, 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 bronimy się przed tym wirusem jak możemy. E, no i cóż, no chyba tyle na dzisiaj. Także do następnego.